Pada deszcz w końcu!
W końcu zimno!
Prawie w Wietnamie!
Madzia pożegnalny obiadek w newdelhi. Madzia cała mokra. Słuchajcie, pada deszcz. Spadł deszcz, tak jest. Jest troszkę chłodniej, jesteśmy całe mokre, całe brudne.
To też fajnie wygląda, może to.
I będziemy zajadać. Jesteśmy w takiej fajnej restauracji, nazywa się, jak to się nazywało? Tatka, Tatka cztery dziewięć osiem sześć. Eee, I sobie coś tutaj zamawiamy. Tu jest tylko wege. Nie ma tu mięska, nie?
Jak się to gówno wyłączy, ale jest zimno.
No, pociągnij za sznurek.
Ale ja ściągnę.
Za dwa. Zapytaj jego. O.
A, bo
Jak wyłączyć e, klimę?
Ja nie.
Dwa razy pociągnij za sznurek. No i dobra.
Dobra.
Restauracja Tatka, jak mówiłam, cztery dziewięć osiem sześć. Zamawiamy jedzonko. E, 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 cenowo bardzo spoko, lepiej niż w tamtej poprzedniej Bistro pięćdziesiąt pięć.
Nie wiem, co to jest. Ja bym chciała taki, jak oni mają czasem.
Dobra, my tu ogarniamy, patrzymy, co zamówić i zaraz wam pokażemy, co zjemy. Dobra, wjechało jedzonko. Ja zamówiłam shahi panir. Standardowo chlebek cząstkowy. Macie tak samo.
A ja wzięłam to, to dziadostwo, czego nie lubię.
Tutaj mam <laughs> tu mam połączenie tutaj mam połączenie sera panir z przyprawami, z pomidorkiem, cebulką, serem.
Ale jest ostre, dobre.
Dobre? Masz tego.
Nie wiem.
A Madziusia tutaj ma
Jakiś sosik.
sosik ostry.
Bardzo ostry, ale lubię. Ja, ja nie mam problemu z jedzeniem ostrego.
Jaki smak?
Taki orzechowo-ciecierzycowy. Coś takiego.
Tutaj?
To, to jest chyba ten ser, co jadłam. Kiedy jadłam ten ser? Wczoraj?
Tak.
I jest groszek i marchewka i inne warzywka. I spoko. No takie potrawka taka.
Do tego ryż, pomidorek, ogórek.
Mhm. Ryż z kuminem.
Eee, ryż z kuminem, tak?
A.
Ale ty nie lubisz ryżu. I tutaj to, to, to czego nie lubisz.
To jest dziwne, ten jogurt z tymi takimi orzeszkami, ale mi to nie smakuje, to jest takie kwaśne, że...
Tak? Masz tego. Taką mamy klimkę tu u nas w restauracji. Tutaj mamy e, numerki i możemy sobie regulować. Patrzcie to. Tu dajemy na trójeczkę, jest mega zimno. Na dwójeczkę trochę chłodniej. Jedynka prawie nic. I zero. Cyk.
Agunia.
Słuchajcie, możemy polecić wam restaurację ee, Tatka. Tutaj na Paranghai. Bardzo dobre jedzenie, moim zdaniem najlepsze, jakie jadłam w Delhi. Madzia, smakowało ci?
Bardzo. Bardzo polecam.
Także
Ceny przystępne, naprawdę świetne jedzonko, full. Można się najeść aż do upadłego, serio.
polecamy. Taki lokalny bazarek tutaj na dzielnicy Paranghai. <clears throat> Zobaczcie, jakie cuda można tu kupić.
Kurczę, ile ja bym dała, żeby takie coś mieć u siebie. Takie świeże, super.
Coś po mnie chodzi. Sól himalajska.
Mega.
Co my tu mamy?
To jest cynamon, to jest chyba kardamon? Nie, kardamon to jest... Czekaj, kardamon to chyba jest któreś z tych. To jest kardamon chyba. Ten taki ten.
Czyli?
A to nie wiem co to jest, to jest chyba suszony imbir. A, suszony imbir to będzie.
Je?
No, ale fajnie.
I tutaj takie rarytaski.
Tyle. To nie są
Yy, sorry, <laughs> ten agrest.
Wiesz co to jest? Nie!
A co?
Póki mnie nikt nie opluł, to mi to nie przeszkadza.
Pokażemy wam tutaj troszkę jeszcze lokalnego <clears throat> lokalnego markeciku, bazarku.
Daria by się opluła, wiesz? To. Ten zielony to jest taki dobry owoc.
Ale straszne się błotko zrobiło, bo padało.
Mhm. Tak, albo coś podobnego.
Który?
To jest chyba karczor, wiesz? Tu masz. Zobacz. Takie ręcznie robione.
A tu pan sprzedaje, tak jak już wspominałam, betel.
Ale ci, co przyjeżdżają pewnie z innych miast, wiesz? Wygląda na ten Buda.
Ten chuj chciał ci patrzeć na dupę, specjalnie się zasłoniłam. Na lot byś się miała dobrą. A ty mówisz, że ubierzesz.
No i już na lotnisku. Znajdujemy się na lotnisku w newdelhi. Szukamy naszego lotu, naszej firmy, szukamy Air Asia. Lecimy do kolejnego kraju.
I zimno mi.
Strasznie duże lotnisko. E, musimy teraz znaleźć... Musimy teraz iść się ogarnąć, bo mamy mały problem. O, tu jest. Mały problem z wizą. Zobaczcie, jakie tutaj fajne są słoniki na lotnisku w newdelhi. I palemki. No, mamy mały problem z wizą. Nie chciała nam przejść, w sensie taką kartą wjazdu. Nie chciała nam przejść online i teraz musimy iść to e, sobie ogarnąć. Mamy jeszcze trzy godzinki, także na spokojnie lecimy to załatwiać. No i lecimy naszą ulubioną azjatycką linią. Prawda, Madzia? Lubisz tą linią latać?
Lubię. Czemu nie?
<laughs> Na szczęście nie ma długiej kolejki. E, czekamy. Ogarniemy sobie te nasze karty wjazdowe. E, no i co? Do Malezji nie potrzebujemy żadnej wizy. Dostajemy ją na lotnisku. Możemy tam przebywać dziewięćdziesiąt dni bez wizy albo czterdzieści pięć. Nie jestem pewna, chyba dziewięćdziesiąt. Idziemy załatwiać sprawę. No dobra, udało się nam ogarnąć.
Ja też
Chodziło o wizę, bo po prostu do Malezji nie potrzebujemy żadnej wizy, ale o, tu jest internet.
kartę, y, kartę pobytu.
Potrzebujemy taką kartę wjazdową, tam informacje, gdzie będziecie, gdzie się zatrzymujecie, w jakim hotelu, e, na jak długo, gdzie byliście w ciągu ostatnich dwóch tygodni, takie pytania, które trzeba wypełnić online.
Kolejka.
E, no i co? Wszystko poszło szybko, sprawnie. Tylko bardzo dużo sprawdzania tutaj jest w, w newdelhi. Nie? Dość dużo tego było.
No, musiałyśmy się całe roz, rozpakować prawie.
No i tak, i, i takie jakby osobiste przeszukania, ale to dla każdego.
Wręcz.
Każdy miał taką rewizję i dlatego trwało to troszkę dłużej.
Tak, rewizyjkę. Za zasłoną.
Ale jesteśmy już tutaj na bardzo przyjemnie.
Bo sobie kolejki nie zajęła, to dwie kolejki, ale to są dwie kolejki, bo dziadki się pchają też.
No to stań tam. Yy... No to stańmy tu. Mamy porównanie, bo akurat ostatnio właśnie z tego Wietnamu, jak wylatywałyśmy, to tam na lotnisku, na tej Bezcłowej czułam się, jakbym była na bazarze troszkę, nie? Tak bardzo, bardzo... No było czuć, że jest to Wietnam. Nie wiem, jak to mam powiedzieć. Ale dobrze mówię, nie? Że się tak to było... To było takie, takie nasze, od, moje odczucie. A tu jest tak fajnie, jest dość spokojnie. Cicho. <clears throat> No i dobra, mamy jeszcze dwie godzinki. Aha, tutaj jak chcecie sobie wziąć e, internet. Słuchajcie, taka fajna opcja tutaj w newdelhi. Jak chcecie sobie ogarnąć darmowe Wi-Fi, e, robimy tak. Są tutaj takie maszyny. Skanujecie swój paszport. Hop. Paszport zeskanowany.
Masz włączone Wi-Fi? Musisz włączyć?
I odbieracie kupon na darmowe Wi-Fi. Wygląda to tak oto w ten sposób. Na wielu lotniskach po prostu jest ten internet dany jakby z góry na jakiś czas, a tutaj na e, w newdelhi przykładamy paszport, skanujemy, dostajemy Wi-Fi. Taka ciekawostka. I później wpisujecie, wpisujecie numer paszportu, wpisujecie kod i łączycie się z internetem. Tak to wygląda. Dobra, Gandhi postanowił zostać na lotnisku. Wydajemy cały nasz ostatni hajsik. Dwa tysiące na dwa browarki. Madzia najdroższe piwo w moim życiu. Piwo za tysiaka.
No, tysiąc to jeszcze nie płaciłam tyle.
The Irish House. Takie oto miejsce.
Bardzo fajne miejsce, no. Zrobione tak, patrz, pokaż, pokaż, jak fajnie tam, zobacz to. A tam jest ruchomy, ruchoma ściana. Wow, ale mega. Super.
Magdalena zapakowana. Prawie. Dotarły my.
Odgadnięte czy nie?
Jesteśmy, dojechałyśmy do Kuala Lumpur. W końcu siedzimy w busiku. Musimy nim dojechać do centrum. <clears throat> Z centrum, w sensie z lotniska. Z centrum musimy się dostać do hotelu jeszcze jednym środkiem transportu, jakimś takim lokalnym autobusikiem. Eee, za tego zapłaciłyśmy z lotniska do centrum czternaście, szesnaście,
Nie, nie.
szesnaście na osobę. Tak, trzydzieści dwa za nas dwie. Eee, te, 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 jak się nazywa ta waluta? Mm, Zapominam, nieważne. Później powiem, jak będziemy coś więcej kupowały.
R M.
R M. A siedzimy w takim autobusie.
Pachnie i jest wygodne. I czy...
Jesteśmy troszkę zmęczone, ale szczęśliwe.
Bardzo.
Szczęśliwe, bo taka odskocznia po tych Indiach, co nie?
Tak, ja, ja nie mam energii, muszę się naładować, naprawdę.
Dobra, jedziemy się ogarnąć, odezwiemy się później. Część druga, dworzec autobusowy. <laughs> Przyjechałyśmy na dworzec autobusowy, przespałyśmy się godzinkę. Teraz mamy misję znaleźć e, autobus podmiejski, który nas podwiezie kolejne pół godzinki. Teraz musimy dostać się do hotelu ze stacji metra. Tu mamy hajsik. Jak on wygląda? Mamy tutaj dyszkę malezyjskiej waluty, której jeszcze nie potrafię wypowiadać. I kierujemy się na stację Dang dwa. Osoby razy dwa. Tunaj to pewnie będzie gotówka, nie wiem. Strzelamy. I zobaczcie, tutaj nie przyjmują takich dużych nominałów, tylko piątki i jedynki. I potrzebujemy wrzucić cztery pieniążki. Pyk. Pyk. Ładne takie, nie?
Ładne, no, one są takie...
Takie delikatne.
Mhm.
Pyk. Sila Tungu. O.
Nawet nie dawałaś angielskiego?
Raz, nie, ja już po malezyjsku.
A, tokeny wypluwa, okej.
Wow, patrzcie, takie jakie, jakie śmieszne.
I tyle.
Madzia dostała taki do wygrania.
Bo ja wygrałam.
Scan to win.
Mhm.
Dobra, lecimy.
Okej.
Madzia, kilka słów do kamery. Podoba ci się? Koło laleczek? Jeszcze jeden środek transportu i będziemy w hotelu. W końcu. I znajduje, znajdujemy się już w centrum tutaj Kuala Lumpur. Dworzec autobusowy wygląda, autobusowy, pociągowy wygląda tak z góry. Dobra, uciekam, bo nadjeżdża nasz pociąg. Znajdujemy się na stacji K L Central. I musimy podjechać trzy stacje. I stamtąd mamy już do hotelu trzysta czterysta metrów, coś koło tego.
Staniemy sobie, nie? Z boku.
No pewnie.
To tu jest bardzo dużo ludzi, wiesz? Tak jest stan.
No to lecimy.
Tutaj z tej strony nie, bo z tej strony takie ładniejsze są. Tam z tyłu za nami są takie stare budynki właśnie jak w Tajlandii, też takie, wiesz, rozwalające się. Też są takie, tu zobacz.